Cześć, witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Wiem, prawdopodobnie jest to pierwszy unboxing, bo nagram jeszcze kilka przed tym, ale ich chyba nie dodam, bo są z lutego, a mamy końcówkę kwietnia, także ten... No, trochę przestarzała. <laughs> Przestarzała. No ale tak, zacznijmy od mangi i książek, które przyszły mi wczoraj, żeby tak o było. Więc to mamy szósty tom Bungo Stray Dogs. Tutaj miałam tylko 5. A tak to mam, no, <laughs> dużo więcej uzupełniłam trochę. W tej właśnie paczce. To jest paczka w ogóle urodzinowa, 7, którą dostałam właśnie od mojego taty. Tutaj jest ten, to zostawię jeszcze. I od mojej mamy. Trochę cofnę. I tutaj mamy tak, od Lovecrafta Zgrozę w Dunwich. Już wczoraj zaczęłam czytać. Jestem, no, po dwóch opowiadaniach i na razie są super. Dalej mamy, no, Zbrodni i kara od Dostojewskiego. No tak, Bungo Stray Dogs weszło mi zdecydowanie za mocno. Opowiadania Gogola. Na białym papierze niestety, no ale cóż. Mamy opowieści niezwykłe Edgara Allana Poe. Od Poe już czytałam dużo, w sensie czytałam na internecie, bo są, ale zawsze wolę mieć książkę. No i Akutagawa i Nakajima, opowiadania japońskie. Gąsienica od Rampa Edogawy. Akurat z Tajfunów, z tego wydawnictwa chcę mieć wszystkie książki. A mam na razie tom. No i w tej paczce też, taki spoiler, są dwie. Edgar Allan Poe, Miasto w morzu i inne utwory poetyckie. Tu uwielbiam Kruka w ogóle. Może nie to tłumaczenie, co jest tutaj, ale Kruk naprawdę najlepszy od Edgara. Przynajmniej na razie. I tutaj jeszcze opowieści miłosne i opowieści miłosne, śmiertelne i tajemnicze, też od Edgara Allana Poe. Takie grube z wydawnictwa Vesper. Będzie czytane oczywiście. Ups. I tutaj jeszcze jeden Lovecraft. O fuck, odbijam się, ale beczunia. <laughs> Zabluruję to. Od wydawnictwa Vesper. Tutaj mamy jeszcze drugi tom Bestii z ławki obok. Ale pozwólcie, że go tu na razie zostawię. Odpakuję paczkę i zaraz wracam. Paczkę mamy już otwartą. Mam nadzieję, że mangi nie będą rozwalone. Ups. Bo tak naprawdę to przyszłam, patrzę i w moich tujach leży sobie moja paczka, także ten... Super, świetnie. A czekam na kuriera chyba od 7 rano. Mam nadzieję, że nie zagłuszałam się kartonami.
Wszystko jest cudownie zapakowane. O cholera. O, moje wszystko. Dobra. To jedna góra. Tutaj druga. O, dobra, to zaczniemy może odtąd. O.
To ja przepraszam, to trwa prawdopodobnie trochę, to przyspieszę. Jakby to bez odcinania. Czekam na paczkę 2 tygodnie, także no. Ale naprawdę opłacało się czekać. Ja uwielbiam te mangi, które są, naprawdę wybrałam najlepsze z najlepszych. I trochę nadrobiłam takich starszych serii, których dawno nie kupowałam. Oj. Cholera jasna.
Okej. Dobra. Tutaj mamy tak. Trzeci tom Berserka. Jak na początku wzbraniałam się przed Berserkiem. Tak, teraz bardzo, bardzo mi się spodobał. O kurde, <laughs> no właśnie, to jest Berserk, trzeba uważać. Drugi tomik. Trzeci tam był, przepraszam. Tutaj mamy drugi. Nie ma kolorowych stron. Teraz tak. 19. tomik Kuroshitsuji. Otworzę już tylko tak. Bo to są spoilery nawet dla mnie, bo nie jestem jeszcze na bieżąco z tymi 17 tomami, które mam. Tutaj jest tomik 20. Kuroshitsuji, super, polecam. W ogóle jakieś losowe tomiki Yony. O nie, są w ogóle takie losowe tomiki, poczekajcie. Ja to ogarnę, ja nie lubię tak. O, tutaj na przykład mamy drugi tomek Fire Force. Bardzo, bardzo lubię. Anime było spoko. Polecam. No nie. Dobra, to już chyba wszystko. Więc tak. Od trzeciego do szóstego tomu Yony.
Ja bardzo mi się spodobały. <laughs> Tak, oczywiście piękne zdania. Spodobała mi się ona. Pierwsze dwa tomy przeczytałam od razu praktycznie. To już tutaj jest trzeci. Czwarty. A, ładna waluta. Piąty. Ta też jest ładna. I szósty. To wszystko chyba, co wyszło na razie. Przynajmniej w czasie, w którym to kupowałam. Teraz tak. Chwilkę. Tutaj mamy chyba wszystko. Okej, dobra. Ja sorry, że trwa, nie umiem nagrywać unboxingów jeszcze. Nowa seria moja, Spice and Wolf. Trzy tomiki pierwsze wzięłam. Tak wygląda ten pierwszy, tam drugi i tam trzeci. A jeszcze kreska. Upsi. Cenzura będzie. Nawet nie zauważyłam, co otworzyłam, super. Spostrzegawczość. Teraz tak, nadrobiłam sobie trochę, jak zostałam bóstwem. Od 11 do 15 tomu. 11, 12, 13, 14, taki czerwony. I 15. Zostało jeszcze 10 tomów do końca mi. Dla mnie do uzbierania, nie umiem odmieniać, sorry. Tutaj taka strona. I jeszcze taka. Dobra, teraz czas na te mangi i to wrzucę do kartonu. Zostało mi z tej paczki jeszcze... Z tej paczki, z tej połowy. Ósmy tom My Hero Academia. O, dobra, nie jest to. Nie, w ogóle nie przeczytałam ani jednego. Od pierwszego do siódmego jeszcze nie przeczytałam, ale uznałam, że dobra, kupię do 10. i czytam wszystko na raz, bo pewnie mnie wciągnie. Anime też jeszcze nie oglądałam. I tutaj dziewiąty też ma ładną walutę. Ja wiem, że jestem opóźniona w ogóle z tymi nowościami i tak dalej. No to już po czwartym sezonie, a ja nawet nie zaczęłam.
Okej. To teraz tak, mamy tutaj Zmierzch Osamu Dazai'a, właśnie z wydawnictwa Tajfuny. Zobaczymy, co to będzie. Czytałam tylko początek, także ten może być ciężko, ale no. Zmierzch fajny. Ukochane równanie profesora od Yoko Ogawy. Spodobał mi się pomysł na fabułę, więc wzięłam od razu tutaj ten tom. Dalej. Mistrz romansu Nozaki. No, nie widać oczywiście. Nie słyszałam za bardzo nic o tej serii, ale wzięłam. Zawsze nowa seria, która wychodzi, jest taka, mam zawsze nadzieję, że dam radę uzbierać. Czwarty tomik Kakegurui. Staram się zbierać na bieżąco, choć chyba już wyszedł piąty. No ale cóż. Ogólnie Hazard to fajna sprawa, oczywiście. Ale żeby to poukładać. Dobra, to jeszcze za chwilę. Tutaj właśnie 10. tom My Hero Academy. No, także cała seria, całe 10 tomów do przeczytania. A w Polsce jest chyba w sumie 18, także szybko pójdzie. Szósty tom Kształt Twojego głosu. Przedostatni. Muszę kupić właśnie siódmy. I teraz tak. Tu jest Bungo Stray Dogs, moje ukochane. O, to jest jeszcze 18. 18. <laughs> O mój Boże, Undertaker. 18 tom Kuroshitsuji jeszcze. Ignorujcie moje reakcje dziwne. Tak. Miecz Zabójcy Demonów. Kimetsu no Yaiba. Nie czytałam, nie oglądałam też anime. Jak mówiłam, nie jestem na bieżąco z nowościami, choć śledzę, co tam wychodzi, ale nie oglądam. Ostatnio z anime oglądam tylko Saiki Kusuo. <laughs> Najlepszy, po prostu uwielbiam tą komedię. Tak, tutaj jeszcze Bungo Stray Dogs otworzę na chwilę. 14. tomik The Promised Neverland. Też staram się zbierać na bieżąco. Z przyjaciółmi czytamy. O, tutaj już uzupełniłam trochę Seraph of the End od drugiego do siódmego tomu. To jest drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. Kupiłam akurat do siódmego, bo ten kolor wygląda mi jak Tsukishima Kei, czyli moja ulubiona postać z Haikyuu, więc no.
Chwila, tak żeby tego nie zepsuć. Tak się prezentuje kolorowa ilustracja w siódmym tomie. Odkładamy na bok. I ostatnie moje ukochane mangi, najlepsze. Moja ulubiona seria od niedawna. Anime tak mnie wciągnęło, że w 2 dni obejrzałam wszystkie 3 sezony. Ale teraz dajcie mi chwilę, żeby to ładnie ułożyć.
A mi leci wszystko. Dobra, chwilka. <laughs> Okej.
Więc tak. O, moja ręka, chwila. <laughs> Oj, moja noga. A jakby to pokazać? Od 8 do 17 tomu Bungo Stray Dogs kupiłam wszystko, co wyszło. W sensie wyszedł 18, ale oczywiście musiałabym czekać jeszcze dłużej. Dobra, wezmę to będę po kolei. 8 tomik. Mam tu właśnie jeszcze ten nowy 7 i 6, co pokazywałam na początku. No. Ta waluta bardzo mi się podoba, z Akutagawą i Nakajimą. To jest mój ship. Tu mamy pierwszy raz Fiodora na okładce. 11 tomik. 12. Tutaj chyba zaczyna się ark kanibalizm, tak mi się wydaje w tym tomie. No w sumie nie zaczyna, <laughs> ale no kanibalizm. Bo mi się kojarzy właśnie Mori i Yukichi. Właśnie z tym. Tutaj też tą okładkę bardzo lubię, 13 z Fiodorem. Ciekawi mnie. No, dokładnie w tym tomie kończymy trzeci sezon, także w tym tomie kończy... O tak, <laughs> kończy się, to jest mój ship ulubiony, uwielbiam Iran Po i Po. Kończy się trzeci sezon, zaczynają rzeczy spoza, także ten polecam. No, to jest moja ulubiona okładka, na pewno będzie jakoś leżała na widoku. Z Ranpo i Po. 15 tom, ta też jest ładna. Szkoda, że Waneko nie chce wydać tych light novelek. To jest ono 17. Ja w ogóle wiem, co się już tam odpierdala w ogóle. Jest masakra jakaś, jak widziałam spoilery. Co się podziało, ja dalej nie mogę ogarnąć. Ale zajebiste, czytajcie, polecam. No i na 18 tomie jest Sigma, dziecko fandomu nowe. A, dobra, teraz to wszystko poukładam. <laughs> Moje wszystko już mnie boli. Poukładam to i idę się uczyć. No więc tak się to wszystko prezentuje. Dodałam też te mangi z początku filmu.
Naprawdę dawno nie kupiłam, nie kupiłam, nie miałam aż tyle nowych mang na raz. Tutaj są tak te trzy książki i tutaj jest reszta książek. Są naprawdę niewiele książek mam. To jest, nie wiem, może z tymi mam jakoś z 20, z tymi, co tu są. Także no. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. I do zobaczenia w następnym.